Kochane młode kobiety, dziewczyny, wiem, że dużo jest dziewcząt, młodych kobiet, które ma problemy ze skórą. I to w postaci takiej, że na przykład albo to są pryszczyki, albo bardzo takie trądzikowe zmiany na skórze. Ja czegoś takiego praktycznie nie miałam. Mam bardzo niesamowicie jednak suchą skórę, aczkolwiek mam 42 lata. Moja skóra generalnie jest bardzo ładna. Pomimo tego, że mam pieprzyki, ale pieprzyki to są znamiona, które praktycznie mam od 8 roku życia. Co jednak bardzo jest istotne dla bardzo pięknej i zdrowej skóry, to to, żeby jeść dużo produktów, które mają nasycone kwasy tłuszczowe i jodu. Jodu, jodu, jodu. Trzeba te produkty.